Paweł Karpiński, jeden z inicjatorów i narrator dzisiejszego spotkania. Jakie jest posłanie?
To posłanie Wrocław, miasto dla ludzi. Otwieramy, organizujemy nowy projekt, który ma na celu przede wszystkim podniesienie jakości życia mieszkańców Wrocławia. Osiągnęliśmy już pewien poziom materialny, cywilizacyjny i zaczynamy zauważać, że życie w mieście jest coraz trudniejsze. Mamy korki, mamy dziury, tych samochodów ze względu na pewien status majątkowy jest coraz więcej. Natomiast miasto ewidentnie nie radzi sobie z tymi problemami. Rzeczywiście skaczemy przez kałuże, mamy problemy z odpadami. Jest mnóstwo dziedzin, o których należy zacząć publiczną debatę. Rozmawiać po prostu.
Taką ciekawostką też jest, że projekt wasz jest projektem otwartym.
Projekt nasz jest projektem otwartym. Zapraszamy wszystkich, łącznie z mieszkańcami miasta. Uważamy, że te osoby, które są wręcz spoza Platformy, są w stanie wnieść jakby nową energię, może pewne nowe spojrzenie. Natomiast my, ludzie Platformy, jesteśmy w stanie pomóc im, żeby ich pomysły były przez nas wspierane. To jest europejski, światowy mechanizm, który działa w wielu krajach i działa bardzo skutecznie, czyli od jakby zaktywizowanie sympatyków naszych idei i poproszenie ich do dyskusji, która posłuży nam wszystkim.
Co 2 tygodnie będą spotkania. Jak długo projekt będzie trwał w tej swojej fazie roboczej?
No projekt, tak jak pan powiedział, ma formułę otwartą. Ja wierzę, że to będzie już trwały element Platformy Obywatelskiej we Wrocławiu, a może to rzeczywiście pójdzie dalej. Chcielibyśmy, żeby te spotkania w miarę potrzeb rozwijały się. Pierwszym spotkaniem wrześniowym, 2 września, już wszystkich zapraszamy na debatę o ustroju Wrocławia. Natomiast okazuje się, że nawet na dzisiejszym spotkaniu pojawiło się kilka nowych grup problemowych, między innymi zdrowie i ochrona zdrowia we Wrocławiu. I wierzymy, że projekt nie będzie miał końca. On zawsze będzie potrzebny, bo debata jest w Platformie zawsze potrzebna.